Składowisko odpadów niebezpiecznych w Kraśniku jest jednym z największych w Polsce i największym w województwie lubelskim. W ramach naszego projektu Pilotażowy System Gospodarowania Odpadami Azbestowymi na terenie województwa lubelskiego, który jest dofinansowany przez stronę szwajcarską, odpady azbestowe trafiają właśnie na to składowisko w Kraśniku.
Składowisko azbestu mieści się pod Kraśnikiem, w gminie Kraśnik, w terenach zalesionych. Powierzchnia składowiska to jest sto sześćdziesiąt tysięcy metrów sześciennych. Składowisko jest bezpieczne dla mieszkańców Kraśnika z racji odległości, jaka dzieli składowisko od miasta, a dwa, jest monitorowane przez niezależne laboratorium. Nie wykryto żadnych włókien azbestowych. Powiem tak, że w mieście jest więcej azbestu niż na składowisku. I zostało wybudowane składowisko według wszelkich zasad budowlanych, zapewniających bezpieczne składowanie azbestu. Takie składowiska są potrzebne, bo gdzieś ten eternit zdejmowany z dachu w Kraśniku, w okolicach, musi być składowany. On jest zagrożeniem na dachach, a nie w ziemi.
W ramach projektu do tej pory, od roku dwa tysiące dwunastego na składowisko w Kraśniku oddaliśmy ponad czternaście i pół tysiąca ton odpadów azbestowych. Składowisko w Kraśniku powstałe w dwa tysiące piątym roku jest składowiskiem bardzo potrzebnym ze względu na to, że dotychczas osoby posiadające odpady azbestowe wyrzucały je w lasach, na dzikich składowiskach. Natomiast tutaj mamy do czynienia z odpadami, które są pod bieżącym monitoringiem i nie zagrażają życiu i zdrowiu ludzkiemu.
Stoimy tutaj przed szóstą niecką składowiska z dziesięciu. Składowisko generalnie właśnie składa się z dziesięciu niecek. Pięć, które są tutaj wyżej widać, są już wyeksploatowane, to znaczy ich są zrekultywowane i składowisko jest prowadzone metodą kroczącą, czyli otwieramy nową nieckę, zamykamy nieckę wcześniejszą, żeby zminimalizować ewentualną emisję włókien azbestowych do powietrza. I odbywa się to w ten sposób, że podczas budowy kolejnej niecki wykorzystuje się ziemię do rekultywacji niecki poprzedniej. Odpady zawierające azbest przyjeżdżają odpowiednio zapakowane, czyli muszą być one ofoliowane odpowiednio. Jak mówi rozporządzenie, jest to folia o grubości co najmniej zero przecinek dwa milimetra. I w ten sposób do nas przyjeżdżają, bo inaczej samochody nie mogłyby ich transportować. Także generalnie u nas azbest już jest zabezpieczony przed pyleniem, w związku z tym nie mamy włókien azbestowych w powietrzu dzięki temu. Natomiast jak wiadomo, azbest jako minerał jest substancją szkodliwą jedynie wtedy, jak się dostanie do płuc. Włókna azbestowe mają haczykowatą strukturę i wtedy mogą powodować różne choroby płuc. Natomiast jako minerał, jeżeli już jest w ziemi, jest on nieszkodliwy, jest obojętny dla środowiska. Pomimo, że przyjeżdża tutaj nawet kilkanaście tirów dziennie, yy, praktycznie nie stoją one w kolejce, dlatego że możemy uruchomić kilka sprzętów, także są one na bieżąco rozładowywane i dzięki temu yy, program szwajcarski po prostu może funkcjonować dość szybko, to wszystko może się odbywać.
Przed rozpoczęciem realizacji projektu monitorowane było składowisko w Kraśniku przez stronę szwajcarską i pracownicy tutaj obecni, przedstawiciele strony szwajcarskiej, bardzo pozytywnie wypowiedzieli się na temat składowiska i tego, w jaki sposób jest ono zarządzane, w jaki sposób i w jakim miejscu zostało utworzone, że jest to miejsce bardzo bezpieczne i odpowiadające wszystkim wymaganiom na obecną chwilę.